Historia firmy Llentab sięga tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. pięćdziesiąt lat temu na zachodnim wybrzeżu Szwecji powstały pierwsze hale Llentab. Od tego czasu wybudowaliśmy ponad dziesięć tysięcy hal w Europie i niemal dwa i pół tysiąca w Polsce. Na rynku polskim działamy od trzydziestu lat, projektując, produkując i montując hale stalowe szyte na miarę. Wartości, które przyświecają naszej działalności, to niezawodność, elastyczność, szacunek. W ten sposób my realizujemy nasze hasło More than Steel Buildings. Według nas istotne jest, aby otaczać się i współpracować z firmami, które kierują się zasadami podobnymi do naszych. Jedną z głównych pozycji na tej liście jest firma Hilti. Współpracujemy od dwudziestu pięciu lat.
Mam przyjemność już piętnaście lat odpowiadać osobiście za biznes z firmą Llentab z ramienia działu technicznego i sprzedaży. Nasza współpraca opiera się o kluczowe wspólne wartości: bezpieczeństwo na budowie i wzrost produktywności.
Nie zawsze jesteśmy w stanie rozwiązać problemy wykraczające poza standardowe rozwiązania. Możemy wtedy zwrócić się z pytaniem do zespołu technicznego firmy Hilti, który pomoże nam w rozwiązaniu tych niestandardowych problemów.
Nie zawsze projekt pokrywa się z rzeczywistością. W takich sytuacjach wspieram firmę Llentab w niestandardowych rozwiązaniach.
Współpraca z firmą Hilti z mojej perspektywy jako kierownika działu montażu wygląda bardzo dobrze. Na co dzień współpracuję z Bartkiem, który mi zapewnia wsparcie na każdej budowie, dzięki czemu mogę realizować bezpieczny montaż i kończyć budowy z dobrym wynikiem finansowym.
Firma Llentab prowadzi do trzydziestu projektów jednocześnie. Z perspektywy klienta najważniejsze było zapewnienie sprawnego parku maszyn i zoptymalizowanie kosztów jego obsługi.
Okazuje się, że z firmy, która dwadzieścia pięć lat temu była producentem i dostawcą kotew i narzędzi, staje się dostawcą bardziej kompleksowych rozwiązań.
Od czterech lat korzystamy z wynajmu flotowego elektronarzędzi firmy Hilti i powoduje to to, że na budowie zawsze mamy sprawny sprzęt.
Analiza produktywności pokazała realne wyzwania klienta, na które byliśmy w stanie odpowiedzieć naszymi usługami.
Trzecia płaszczyzna współpracy to wykorzystanie procedur obliczeniowych firmy Hilti do projektowania zakotwień.
Firma Llentab zdecydowała się na profis Engineering z dwóch głównych powodów: pewność zamocowań oraz optymalizację zakotwień.
Ostatnią zmianą, którą wprowadziliśmy we współpracy z firmą Hilti, było wprowadzenie systemu ontrack, który pozwala nam zarządzać aktywami firmy.
Nasze wspólnie podejmowane działania z firmą Hilti w zakresie planowania dostaw, jak również optymalizacji stanów magazynowych pozwalają nam na zachowanie ciągłości montażu na naszych realizowanych inwestycjach.
Partnerstwo w biznesie opiera się na wielopoziomowych relacjach i wspólnym rozwiązywaniu codziennych wyzwań.